Nadanie nazwy rondu nastąpiło wskutek petycji Wandy Władzińskiej działającej w imieniu swoim i dwustu osiemdziesięciu dwóch mieszkanek i mieszkańców miasta, jak również wniosku Rady Powiatowej Nowej Lewicy. Tradycyjnie już temat wywołał burzliwą dyskusję. Uchwałę w tym temacie odczytała radna Kołobrzeskich Razem Danuta Wilk.
Rondo Praw Kobiet upamiętnia tysiące protestujących, które w dwa tysiące dwudziestym roku zgromadziły się na rondzie Dmowskiego w Warszawie, aby wyrazić swój sprzeciw wobec prawa aborcyjnego i braku poszanowania praw człowieka i demokracji. Nadanie tej nazwy jest też wyrazem szacunku i wdzięczności dla wszystkich kobiet, które przez wieki walczyły o swoje prawa i równouprawnienie.
W kwestii praw kobiet poruszono również tematy związane z trudną sytuacją kobiet, które nie mają dostępu do ginekologa, antykoncepcji oraz są dyskryminowane przy przyznawaniu im stanowisk. Walka o prawa kobiet jest nadal aktualna. Tymi słowami radna Danuta Wilk podsumowała swoją wypowiedź. Z kolei radna Izabela Zielińska przytoczyła przykłady, z czym muszą się zmierzyć polskie kobiety poprzez politykę rządu.
Prawo do samodecydowania, chociażby pierwszy punkt. Radykalne zmiany w zakresie reprodukcji, czyli wprowadzenie przez rząd PiSu całkowitego zakazu aborcji. I tu, proszę Państwa, należy podkreślić bardzo mocno słowo całkowitego zakazu. Dotyczy to aborcji, dotyczy to y, sytuacji, kiedy kobieta zachodzi w ciążę w wyniku gwałtu, y, kiedy kobieta, y, kiedy ciąża stanowi jej zagrożenie zdrowia i życia, jak również kiedy płód jest na tyle uszkodzony i niesprawny do samodzielnego życia, nawet w sytuacji, kiedy już na tym etapie wiadomo, że kobieta urodzi martwe dziecko. PiS ograniczył też, proszę Państwa, dostęp do antykoncepcji awaryjnej. Tabletka dzień po. O tym też trzeba pamiętać. O tym też trzeba pamiętać, że dotyczyło to kobiet, które były, były ofiarami przemocy seksualnej.
Izabela Zielińska dodała również, że coraz mniejszy jest dostęp do edukacji seksualnej, a jej wypowiedź wnioskodawcy pomysłu nagrodzili brawami. Stanowisko radnej poparli również inni członkowie Rady Miasta.
Mówimy tutaj o naszym kraju, o naszej Polsce, tak, ale to rondo praw kobiet w moim wyobrażeniu dotyczy jakby no wszystkich kobiet, prawda? Jeżeli wyjdziemy poza granice Polski, na przykład do krajów, gdzie, gdzie funkcjonują tak zwane honorowe zabójstwa, proszę Państwa, to jest dopiero y, dyskryminacja i y, strach kobiet w ogóle przed tym, że się jest kobietą, bo tam można zabić kobietę i to jest zabójstwo honorowe za to, że korzysta z Facebooka, za to, że się źle ubrała, za to, że się pocałowała z mężczyzną, za to, że została zgwałcona, więc na każdym kroku tą dyskryminację widać, a przygotowując się też sprawdziłam na gov kropka p l. Tam również jest napisane o tym, jak ta dyskryminacja wygląda.
Walka o prawa kobiet wcale się nie skończyła i nie kończy. Pamiętajcie, że zbliżają się wybory i w tych wyborach rozpocznie się i rozgorzeje prawdziwa walka o prawa kobiet. Nie o równouprawnienie, bo to mamy zagwarantowane w Konstytucji.
Ale kobiety są słabsze fizycznie, kobiety są obciążone obowiązkami macierzyńskimi i toczy się walka o prawo ulżenia doli kobiety. E, walka z przemocą, walka o przedszkole i żłobek w każdej wsi. E, takie programowe w tej chwili zapowiedzi padają i w tych rozstrzygnięciach będziemy brać udział. I myślę, że dzisiejsza dyskusja jest takim dobrym chyba wstępem do tych wszystkich przemyśleń i dyskusji. Kobietom się po prostu to należy.
Ale nie wszyscy radni byli takiego zdania. Tutaj przytoczono fakt, że zespół do spraw nazewnictwa przy prezydent odniósł się do wniosku negatywnie.
Nasz klub nie poprze tego projektu uchwały z następujących powodów. Po pierwsze, ten projekt narusza zasadę jednolitego charakteru nazewnictwa w danym rejonie. Po drugie, zespół ekspercki powołany przez panią prezydent dwukrotnie negatywnie zaopiniował tę nazwę. Po trzecie, mieliśmy własną propozycję, którą ten sam zespół ekspercki dwukrotnie pozytywnie zaopiniował.
Po co w ogóle jest ten zespół do spraw nazewnictwa, bo, bo z tego, co się orientuję, jednak pierwotnie, yy, pierwotnie nie było chyba poparcia dla yy, tego yy, nazewnictwa i były jakieś inne propozycje, ale to jest taka, takie pytanie, czy, czy, czy jest nam taki zespół do spraw nazewnictwa potrzebny.
Gdyby to było rondo równouprawnienia, no to jak najbardziej mógłbym przyjąć, że tu chodzi o równouprawnienie. Kolejna kwestia to dla mnie decyzja o aborcji, o aborcji, to powiem koleżance Izie, jest decyzją kobiety i mężczyzny, a nie tylko kobiety. Myślę, że to jest dość ważne.
Również wczoraj radny Bartosz Bieńkowski zrezygnował z bycia członkiem tego zespołu. Negatywnie do pomysłu odniósł się także radny Krzysztof Plewko, który wstrzymał się od głosu, a w przyszłości będzie wnioskował o rondo praw mężczyzn, ponieważ, jak podkreślił, mężczyźni też mają źle. Takiego samego zdania byli też inni radni.
Są tacy, którzy są prześladowani. Często bywa, zresztą widzimy to w telewizji, kiedy mężczyzna wychowuje dzieci, jego partnerka potrafi być bardzo brutalna. W sądach często przegrywa tylko dlatego, że jest mężczyzną, a sędzią jest pani sędzina. Także jeżeli chodzi o te równouprawnienia, to z każdej strony równouprawnienie jest brak.
Krzysztof, świetny pomysł. Zresztą ja ten pomysł rzuciłam na poprzedniej sesji, jak kłóciliśmy się o rondo praw kobiet. Dlaczego nie rondo praw mężczyzn? Jak najbardziej tak.
Chciałbym zaskoczyć i zgodzić się z panem radnym Krzysztofem Plewko. Powiem szczerze, pan radny dotknął bardzo, naprawdę bardzo drażliwego i bardzo ważnego tematu.
Osobiście odpukać, nie miałem takich przeżyć, ale mam serdecznego kolegę jeszcze z liceum w Koszalinie, który borykał się przez dziesiątki lat z sądem, toczył batalię o prawa do swoich własnych dzieci. Mimo że, że druga osoba no, pławiła się w różnego rodzaju używkach, to niestety sąd jego zdaniem przyznał te wszystkie prawa matce z tego względu, że jest kobietą i w Koszalinie funkcjonuje doskonale, doskonale stowarzyszenie, już nie pamiętam nazwy, nie wiem, czy ojciec też jest ważny, czy na tej samej zasadzie, ale też przychylam się do tego wniosku, jeżeli pan radny zgłosiłby taki, taki na przykład wniosek, czy taką propozycję pod dyskusję, projekt uchwały, rondo praw mężczyzn, rondo praw ojców, albo coś podobnego, na pewno moje poparcie też by zyskało.
Z kolei radna Renata Brączyk zastanawiała się, co będzie dalej po nadaniu rondu nazwy. Czy temat ucichnie, czy podjęte zostaną jakieś działania w temacie praw nie tylko kobiet.
Czy za tym, że zaraz zagłosujemy za, pra- za rondem praw kobiet, pójdzie coś dalej, panie przewodniczący? Ja bym chciała, żeby poszło coś dalej. Poszło coś dalej w kwestiach właśnie dyskusji, spotkań, konsultacji, działań, proszę państwa, bo cóż z tego, że stanie ta tabliczka? Czy ktoś to zapamięta? My tutaj obecni jak najbardziej zapamiętamy, ale czy inne osoby przyjezdne podniosą głowę i zastanowią się? Wydaje mi się, że taka dyskusja powinna być. Powinna być i czy my w takich dyskusjach radni, czy jeszcze spoza radni powinni uczestniczyć? Jak najbardziej. Czy ona coś wniesie? Mały kamyczek, duży kamień i głaz na pewno coś wniesie i będzie to z pożytkiem właśnie tutaj, jak państwo tutaj akcentujecie, do poprawy bytu naszych kobiet, ale nie tylko, nie tylko praw człowieka, bo ja to bardzo mocno akcentuję.
Ostatecznie radni większością głosów przyjęli projekt uchwały. trzynastu radnych było za, siedmiu wstrzymało się od głosu.